Wśród ludzi być, w ich świecie żyć, naprawdę chcę. A, to może wśród zielonych fal oceanu, w labiryntach, głębinach i grotach. Nie, też nie. Płynąc marzeniami, nocą dniem, gdzie oceanu to głęboka jak sen. To też nie. Hmm. Bo ja mam tajemnicę swą. Nie no, to był zły pomysł. Ten śpiewany wstęp to stanowczo trzeba wywalić. Zara chwila, to się nagrywa? Witam na moich włościach. Ten dzień jest podwójnie wyjątkowy. Po pierwsze, dziś pierwszy raz pokazuję tutaj swoją jakże uroczą twarzyczkę. Po drugie, z dniem dzisiejszym na moim kanale oficjalnie rozpoczyna się Mermay, czyli miesiąc poświęcony wyłącznie tematyce syren. I tak, wiem, że trochę na to późno, patrzyłam na kalendarz. Niestety z przyczyn osobistych nie byłam w stanie wrzucić tego filmu wcześniej. No cóż. Cytując klasyka, Marilyn Monroe też się spóźniała. A ja przysięgam na Necronomicon, że to pierwszy i jednocześnie ostatni raz, kiedy używam tej wymówki. Ale skoro w końcu zaczęliśmy, to wypadałoby na samym początku wspomnieć o czymś z naszego rodzimego podwórka, prawda? Warszawskiej Syrenki chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. W końcu jest ona herbem i symbolem tego miasta już od czasów średniowiecza i zwyczajnie nie da się przejść po Starym Mieście, nie natrafiając na co najmniej kilka jej wizerunków. Oczywiście wiadomo, że z tą postacią wiąże się pewna legenda, jednak jeśli chodzi o jej treść, sprawa jest dużo bardziej skomplikowana niż mogłoby się wydawać. Najczęściej łączy się ją z opowieścią o parze założycieli tego miasta, czyli rybaku Warsie i jego żonie Sawie.
Co ciekawe, swego czasu internetowi amatorzy niszczenia dzieciństwa rozpowszechnili informację, że w języku starosłowiańskim co prawda istniało imię Sawa, ale było to imię męskie. I tak dobrze wiem, o czym wszyscy właśnie pomyśleliście. I ja też o tym pomyślałam w pierwszej chwili. Ale potem doszłam do wniosku, że bardziej wiarygodna jest jednak ta teoria, według której pierwotna wersja legendy była bardziej podobna do podań o założeniu Rzymu.
Let me just say, we accept homeowners of any race, religion, color, or sexual orientation.
We're brothers.
Tia. Wygląda na to, że operację ból dupy prawaka trzeba jednak będzie odwołać. Wracając do nieco bardziej współczesnych wersji tej legendy, to najczęściej mówi się, że Sawa była syreną mieszkającą w wodach Wisły, w której zakochał się z wzajemnością rybak imieniem Wars, przez co syrenka zdecydowała się zamieszkać na lądzie i wieść u jego boku życie zwykłej kobiety. Bo najwyraźniej do tego wystarczy sama miłość połączona z aktem woli. Hmm.
I wonder if Ariel knew that.
I to jest wbrew pozorom bardzo zasadne pytanie, biorąc pod uwagę fakt, że na świecie istnieje całe mnóstwo podań, gdzie występuje wątek związku człowieka z syreną i niemal nigdy wyjście na ląd nie jest dla takiej pani problemem, więc no, że się tak wyrażę, dick move, Hans.
Hey, sorry, Little Mermaid. It turns out you didn't have to give me your tongue after all.
Problem w tym, że większość takich opowieści pochodzi z tego typu źródeł, pod którymi nikt się nie podpisuje, co znaczy, że de facto nie da się ocenić ich, ani ich za bardzo ocenić jako dzieła literackie, ani nie ma możliwości dowiedzenia się, z jakich taki nieznany autor korzystał źródeł i ile po drodze wprowadzono zmian.
Nie znaczy to oczywiście, że nie istnieją dające się zweryfikować wersje podpisane czyimś nazwiskiem. Tak się składa, że w swoim życiu trafiłam na kilka i dzisiaj je sobie po kolei omówimy. Co może być dość zaskakujące, gdyż jak zaraz się przekonamy, opowieści będące w teorii różnymi wersjami tej samej legendy naprawdę diametralnie się różnią. Więc jeśli ktoś liczył tu na podróż w czasie i zagłębienie się w podania sprzed wieków, to niestety nie mogę służyć pomocą. Artur Oppman należy do tej specyficznej grupy pisarzy, których mało kto kojarzy z nazwiska, mimo iż cała masa ludzi zna ich dorobek. Jakby ktoś nie wiedział, właśnie ten pan jest autorem najbardziej znanych wersji legend o warszawskim bazyliszku i o Złotej Kaczce. Zdarzało mu się też pisać wierszem. Głównie były to opowiastki przeznaczone do straszenia niegrzecznych dzieci, o treści dość absurdalnej, którym mimo to jednak nie można odmówić pewnego uroku. I jak będziecie mieli chwilę, zajrzyjcie na kanał Wolnych Lektur i poszukajcie tam nagrań tych historyjek czytanych przez Gabrielę Oberbeck i Adriana Wiśniewskiego, bo to jest po prostu złoto.
Wtem ktoś biegnie. Tup, tup, tup! Wpada krawiec, strasznie zły. Palec! Woła, utnę ci!
W jego opowieści syrena jest taką nieco dziką, niedostępną istotą żyjącą w wodach rzeki, która trzyma się z dala od ludzi, ale w sumie nie ma nic przeciwko nim, przynajmniej do momentu, gdy nie pada ofiarą jej chciwości. Gdyż tak się składa, że któregoś dnia kilka osób decyduje się ją porwać, a następnie sprzedać księciu. Jak jednak powszechnie wiadomo, najpotężniejszą bronią każdej syreny jest jej głos.
I naszej bohaterce również udaje się zrobić z niego użytek i tak oczarować młodego rybaka, by ten pomógł jej wrócić do Wisły. I najwyraźniej autor absolutnie nie był w stanie powstrzymać się przed tym, by niemal na sam koniec dać jej do wygłoszenia pewien jakże dramatyczny monolog. Nie żebym mu się dziwiła.
Kochałam cię, ty brzegu wiślany. Kochałam was, ludzie prości z dobrym sercem. Byłam waszą pieśnią, waszym czarem życia. Czemuż wzięliście mnie w niewolę? Czemuż chcieliście, abym w pętach, w więzieniu na rozkaz książęcy śpiewała? Śpiewałam wam, ludzie prości, ludzie serca cichego i dobrego, ale na rozkaz śpiewać nie chcę i nie będę. Wolę skryć się na wieki w fale wiślane. Wolę zniknąć sprzed waszych oczu i tylko szumem rzeki do was przemawiać. A gdy przyjdą czasy ciężkie i trudne, czasy, o których nie śni się ani wam, ani dzieciom i wnukom dzieci waszych śnić się jeszcze nie będzie, wtedy, w lata krzywdy i klęski, szum fal wiślanych śpiewać będzie potomkom waszym o nadziei, o sile i o zwycięstwie.
Jak oceniam tę opowieść? No, jest pod wieloma względami ciekawa, nietypowa w połączeniu z innymi. I jeśli ktoś lubi opowieści pokazujące, że złe traktowanie kobiet stanowczo nie popłaca, to z pewnością mu się spodoba. Jednak trudno się pozbyć wrażenia, że pozostawia pewien niedosyt i czegoś tu jednak brakuje. Ale do wypełnienia tych braków przejdziemy za chwilkę. Ta konkretna wersja ma dla mnie szczególne znaczenie, powiedzmy, osobiste, gdyż to właśnie z nią zapoznałam się w dzieciństwie i później wielokrotnie do niej wracałam, choć dopiero niedawno udało mi się ją po raz pierwszy przeczytać. I tak, wiem jak to brzmi, ale spokojnie, ten drobny paradoks za chwilę zostanie wyjaśniony. Na razie wróćmy do czegoś, o czym wspomniałam w poprzedniej sekcji. Jak pewnie wszyscy wiecie, warszawską syrenkę najczęściej przedstawia się z mieczem i tarczą, za to bez stanika.
I o ile to ostatnie nie znajduje w zasadzie żadnego wytłumaczenia, no takie jedno przychodzi mi do głowy, ale nikt o tym głośno nie mówi, to prawie każda spisana wersja legendy, oprócz tej autorstwa Artura Oppmana, podaje jakieś wyjaśnienie, skąd nasza bohaterka wzięła broń. Według pani Chotomskiej pochodzi ona od głównego antagonisty jej opowieści, czyli żyjącego w głębi Wisły czarnoksiężnika posiadającego pewne rybie cechy, a także tarczę i miecz, z których ważniejszy jest ten drugi, ponieważ jest on wykorzystywany przez właściciela do rzucania niszczycielskich zaklęć, czyli tak jakby pełni funkcję różdżki.
This thing is so damn awesome. Oh my god, every wizard should have a sword, not these stupid drumsticks. Forget about them.
Wracając do bohaterów tytułowych. Pamiętacie, jak wspominałam o tym, że mówiąc o Warsie i Sawie często wspomina się o syrenie, która stała się kobietą? No to tutaj mamy sytuację odwrotną. Otóż według pani Chotomskiej Sawa była młodą dziewczyną, która pewnego dnia stawiła się przed naszym złolem, by grzecznie poprosić go o to, by może nie palił ptaków żywcem, a on jej na to:
A ja mam lepszy pomysł. Zamknę cię tutaj i zrobię z tobą, co zechcę.
I tak to mniej więcej wygląda, gdyż Sawa zostaje przemieniona w syrenę i uwięziona w głębi Wisły. Potem jest to nieco mętnie wyjaśnione, ale chyba udaje się w pewnym momencie wypłynąć na powierzchnię, by wezwać pomoc. No, w każdym razie ostatecznie o jej istnieniu dowiaduje się rybak imieniem Wars. I co ciekawe, u, tylko u pani Chotomskiej znajduje się także jego historia. Co prawda, no, nie powiedziałabym, by motyw trzech braci strzelających z łuku, by znaleźć swoje przeznaczenie, był w tym gatunku jakoś szczególnie oryginalny, Ale powiedzmy, że nadaje to pewnej głębi bohaterowi. Jak się nie trudno domyślić, dość szybko decyduje się on ruszyć naszej bohaterce na ratunek. Ale zanim przejdę do omówienia tego wątku, pozwólcie, że wspomnę jeszcze coś o autorce. Otóż Wanda Chotomska oprócz tekstów literackich tworzyła również scenariusze słuchowisk. I niekiedy były to słuchowiska, uwaga, na podstawie jej własnej twórczości, bardzo kosmetycznymi zmianami i dorzuconymi piosenkami. I nie inaczej było, kiedy powstała właśnie tego typu adaptacja Legendy o Warsie i Sawie. Tak. Teraz to, co powiedziałam na samym początku tej sekcji, nabrało nieco sensu, prawda? Dlaczego zdecydowałam się wspomnieć o tym właśnie teraz? Dlatego, że akurat tutaj występuje pewna dość konkretna różnica między tą wersją spisaną a słuchowiskiem. Mianowicie to, jak ostatecznie rozwiązana jest kwestia naszego złola. W wersji tej spisanej dzieje się wszystko naprawdę szybko, co jest zasługą nawet nie tyle samego Warsa, co pewnego towarzyszącego mu ptaka. Natomiast chyba autorka doszła do wniosku, że nawet w wersji słuchowiskowej to nie do końca się sprawdzi, więc tam wygląda to mniej więcej tak.
Musisz iść do krainy czarowników. Tam odnajdziesz czarownika Zuzu. Chociaż będziesz bardzo zmęczony. Musisz go prać po ryju.
Po ryju.
I krzyczeć.
Serio. Tak to zrobili. To znaczy, okej, no jest to nieco bardziej skomplikowane, ale koniec końców w obu wersjach największym wyzwaniem jest samo dotarcie do celu. A kiedy już to się udaje, to już załatwiamy sprawę jak na praskim osiedlu. Nie żeby przemoc fizyczna nie była dość częstym sposobem na rozwiązanie różnego rodzaju problemów. Jeszcze przyjdzie taki moment, że rozwinę ten temat. I tak, to jest moja ulubiona wersja tej historii. Trochę ze względu na sentyment, trochę ze względu na bohaterów, a trochę na piosenki ze słuchowiska.
Wersja Ewy Szelburg-Zarembiny, jak nieomal wszystkie twory tej autorki, zapisana jest wierszem, co już wyróżnia ją na tle pozostałych. Nie jest to oczywiście jedyna wyjątkowa cecha tej konkretnej historii, gdyż mamy tutaj przedstawione zupełnie inne pochodzenie naszej głównej bohaterki. Mianowicie jest ona tutaj córką króla Bałtyku, chociaż Bałtyk występuje tu jako imię, więc nie mogę pozbyć się wrażenia, że powinno się raczej mówić Bałtyka. No ale ta pierwsza wersja pojawia się w tekście, więc chyba wypadałoby przy niej zostać. W tej historii syrenka któregoś dnia decyduje się wypłynąć na powierzchnię, a następnie popłynąć w dół Wisły, bo tak. Przez większość czasu akcji bohaterka właśnie za pośrednictwem Wisły podróżuje po całej Polsce. Tak, tutaj akcja ma stanowczo największy zasięg. I zapoznaje się z miejscową ludnością, między innymi pomagając im w codziennych zajęciach. I tu po raz kolejny jest dość mocno zasugerowane, że wychodzenie z wody bynajmniej nie jest dla syrenki problemem. I myślę, że gdybym znowu zrobiła jakiś żart na ten temat, to ten filmik zacząłby się niebezpiecznie zbliżać do granicy żenady, więc może po prostu to olejmy. I jak się później okazuje, mamy tutaj też motyw założyciela miasta pojedynczego, któremu choć w pewnym stopniu również i Syrenka jest za powstanie Warszawy odpowiedzialna, gdyż na pewnym etapie swojej podróży doprowadza ona mazowieckiego księcia do chaty Warsza, bo tak tu przedstawione jest jego imię, a reszta jest już historią.
Nie jest to natomiast zakończenie opowieści, gdyż na sam koniec syrenka decyduje się jednak wrócić do królestwa swojego ojca, ale tylko na chwilę, ponieważ gdyż chce go ona poprosić o miecz i tarczę, których miałby później użyć do chronienia nowo powstałego miasta przed złem. Tak. Niby Polska to taki konserwatywny kraj, a zaskakująco dużo mamy tu wojowniczych kobiet. Zauważyliście? Zanim przejdziemy do omawiania ostatniej opowieści na dziś, chciałabym podzielić się z wami historią o tym, jak się z nią zapoznałam, która zawiera też pewne drobne ostrzeżenie dla was. Mianowicie tę wersję legendy znalazłam na YouTubie. Zresztą fragment tego konkretnego materiału jeszcze się tu gdzieś pojawi, bo nie uważam go bynajmniej za zły. Tyle, że w tytule pojawia się błędna informacja, jakoby autorem tekstu był Zdzisław Nowak. Przez co podczas robienia researchu bardzo, bardzo długo szukałam jakichkolwiek informacji, bo zwyczajnie nie dało się ich znaleźć. I dopiero po jakimś czasie wpadłam na to, że po prostu wpisywałam złe nazwisko. Ale sprawdziłam, już wszystko jest potwierdzone, na sto procent prawidłową odpowiedzią jest Hanna Łochocka. Wracając do samej opowieści, jest ona tak jakby odwrotnością poprzedniej. Bo o ile tam mieliśmy wyprawę córki Bałtyku w głąb lądu, tak tutaj mamy córkę Wisły. Z tym, że tutaj nie do końca wiadomo, jak to interpretować. Nie pojawia się jak u pani Ewy żadna antropomorficzna postać, więc nie wiadomo, czy chodzi o kogoś takiego, czy dosłownie o rzekę. A no, nie muszę chyba mówić, że ta druga opcja rodzi całą masę pytań. I tu syrenka tak po prostu z nudów podróżuje do morza. Tu zresztą sama syrenka też jest pod pewnymi względami nietypowa, gdyż tylko tu jest ona w taki bardzo konsekwentny sposób przedstawiana jako dziecko. A sama fabuła jest w sumie najprostsza ze wszystkich dotąd.
Wygląda to po prostu tak, że syrenka płynie do morza, tam w pewnym momencie gubi rybkę, która towarzyszyła ich podróży, więc decyduje się prosić króla morza o pomoc i ją dostaje, a oprócz tego także zrobione ze słonecznych promieni miecz i tarcze, które mają rosnąć razem z nią i coś w rodzaju przepowiedni.
Wracaj tam, skąd przybyłaś, syrenko, bo wiem ja, że w miejscu owym rozrośnie się gród ważny, który z czasem zostanie stolicą wiślańskiej krainy. Ty strzec go będziesz, gdy już dorosną staniesz się syreną. A niełatwe to zadanie, bo wiele klęsk i nieszczęść na to miasto spadnie, choć wiele też chwały i sławy.
I co ciekawe, pod sam koniec pojawiają się również legendarni założyciele miasta, ale tym razem są oni bardzo, bardzo zepchnięci na margines i można mieć nawet wrażenie, że autorka umieściła ich tam niemal wyłącznie dla zasady. I to by było na tyle. Dajcie znać, która ze wspomnianych opowieści zaciekawiła Was najbardziej, czy może istnieje jakaś, którą pominęłam. No i niech wszyscy opiekunowie zwierzątek będą z Wami. Cześć!